Dzień dobry, witam wszystkich moich zacnych widzów. Chciałem jeszcze raz przypomnieć o krzyżu w Słupsku, który krwawił przez 10 lat. To największy cud, jaki Bóg może dla nas uczynić. Dlaczego nie można większego? Ponieważ gdyby Bóg pokazał nam sam siebie, albo anioła, albo Matkę Bożą byśmy zobaczyli, to w tym momencie już nie mamy wiary, tylko wiedzę. Od momentu, kiedy widzimy Boga twarzą w twarz, albo anioła, albo Matkę Bożą, no to już trudno powiedzieć, że mamy wiarę, bo my widzimy, bo my wiemy, bo byśmy dotknęli. Natomiast taki cud krzyża w Słupsku to jest najwięcej, co Bóg może zrobić, żeby nas nie zmusić do wiary. Bóg nie chce nikogo zmuszać do wiary. Bóg zaprasza do raju, do krainy miłości i nie chce nikogo do tego zmuszać. Natomiast zachęca i pokazuje, że jest to nieprawdopodobna prawda, żywa prawda, że Jezus Chrystus 2000 lat temu został ukrzyżowany za nasze grzechy i ma taką moc dzisiaj, że potrafi pokazać swój krzyż po 2000 lat, postawić go w samym środku miasta. Słupsk wcale nie małe miasto w Polsce. I pokazał krzyż dokładnie tak, jak wyglądał po ukrzyżowaniu człowieka. Krew wypływa z jednego miejsca, tam gdzie są nogi, z rąk nie wypływa prawie nic. Było to w roku 1982, w marcu. To czas stanu wojennego. Wielu ludzi zostało zamkniętych do więzienia, więc dla milicji obywatelskiej, dla których cudów nie ma, było oczywiste, że albo to robi ksiądz, albo robi to człowiek Solidarności, że jakaś rurka, pompka o takie rzeczy. No więc pilnowano tego krzyża 24 godziny na dobę. Było tam mnóstwo milicjantów, ponieważ się bali rozruchów. Tam setki ich były. Zrobili rentgena tego krzyża, żeby zobaczyć, gdzie rurka, jakiś pojemniczek na krew i tak dalej, bo wiedzieli, że to ludzka krew. Badali to w laboratorium. <clears throat> Największy cud, jaki Bóg może zrobić, żeby nie przekroczyć granicy zmuszenia nas do wiary. Widzimy, że ten krzyż ma wyraźny przód. Stoi przed kościołem Najświętszej Marii Panny Różańcowej, czyli Kościół Mariacki w Słupsku, na rynku. Centralne miejsce dużego miasta w Polsce.
I komuna się skończyła, a to dalej ciekło. 10 lat. 10 lat wypływała krew. Krzyż nie został uznany przez Kościół, ponieważ rozmawiałem wówczas z biskupem, który wysłał próbki do Watykanu. One się zbiły. Watykan prosił o kolejne. A że deszcze padały i było znacznie mniej tej krwi niż na początku, to mieli problem, żeby zebrać pełne, stare czasy, więc potrzebne były pełne ampułki tej krwi. Nie byli w stanie. Drugi raz nie wysłano. No i ze strony Kościoła tak to ucichło. Ale każdy człowiek, który ma oczy i widzi, to widzi, że nieprawdopodobny cud. Ten krzyż stał przed tym kościołem 30 lat prędzej. On został postawiony w roku 1950. I po 30 latach z tego krzyża wypłynęła ludzka krew. No i niektórzy mówią, to pewnie żywica. No, tylko każdy z nas był już w lesie nie jeden raz. I z żywych drzew nigdy czegoś takiego nikt nie widział. A ten krzyż stoi przed kościołem mariackim w centrum miasta i przez 10 lat wypływa z niego krew. To chodzi o to, że kolejnym cudem to już wtedy, kiedy my widzimy Boga. Ale to już jest wtedy nie wiara, tylko wiedza. I Bóg nie chce nikogo w ten sposób zmuszać. Daje taki przykład krzyża krwawiącego. I ktoś, kto ma oczy, widzi i rozumie. A są tacy, co nie wiedzą, nie rozumieją i to odrzucają. Dobry Boże, ja Ci bardzo za wszystko dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Teraz spróbuję to zbliżyć. Wyglądało to wówczas tak. Niesamowite. Dobry Boże, pobłogosław nam wszystkim. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.